Przyjemski Wiktor, potem na trzecim miejscu Trześniewski i tak lecą. Ostatni Michajłow. Naprawdę świetnie, Pieszczyk utrzymuje się na pierwszym miejscu, nie daje się dojść Wiktorowi i tak dojeżdżają do mety. Jest wygrana 4-2 gości i niestety co z tego, skoro nigdy już nie usłyszycie o tym biegu w ten sposób, o czwartym biegu meczu Polonia Bydgoszcz Rybnik, bo tego po prostu nie było.
Bieg, który się nie odbył. Chyba to powinien być podtytuł <laughs> tego odcinka. Cześć kochani, witajcie na kanale Park Maszyn. Cześć Patryku.
Cześć Darku, cześć kochani, tak witamy. No widzicie, taki to był ciekawy mecz, o którym za chwilę powiemy, za chwilę po tym, jak zapowiemy naszą oczywiście stronę na Patronite, patronite.pl/parkmaszyn. Tam zapraszamy na bycie naszym wspierającym, na przeczytanie chociaż tych progów, co tam proponujemy. Nasze socjale to Twitter i Instagram pod aliasem Park Maszyn, a Maszyn Park to jest nasza ksywa, można powiedzieć, na Facebooku.
Tak jest, nasz aliasik, no trochę z dziwką można powiedzieć, chociaż z drugiej strony ten Rybnik, mowa oczywiście o tytule, Rybnik, który załatał sobie tę dziurę powstałą w wyniku rosyjskiej inwazji na Ukrainę.
A jak?
I Nikolaj Klint no tutaj staje się motorem napędowym, tak? Tą lokomotywą tego rybnickiego pociągu, który po tych hałdach pcha do przodu ten wózek i po 5 kolejkach jest na 5. miejscu, chociaż tam duża <laughs> różnica nie jest między zespołami.
<laughs> Właśnie tak jak mówiliś przy okazji tego poprzedniego meczu, że jednak to się wszystko układa tak, jak mniej więcej specjaliści, eksperci, oczywiście nie my, bo my się nie znamy, ale cała reszta uznała, że tak to będzie wyglądało, czyli końcówka to jest właśnie Rybnik, no, połówkami to się na pewno dzieli tak jak w cudzysłowie powinno, czyli Rybnik, Gniezno, Landshut, Gdańsk na dole, a reszta u góry. Chociaż tutaj w tym meczu nie było widać takich różnic i ta Polonia Bydgoszcz, która jest w tym chwili na drugim miejscu, wygrała tylko 6 biegów indywidualnie, a przywiozła remis, a Rybnik no całą resztę jakby nie było, inaczej się nie da.
Inaczej się nie da, chociaż z drugiej strony właśnie inaczej niż w Landshut w Gnieźnie, no tutaj akurat nie było tylu zer, aż więc generalnie można było ten wynik jakoś trzymać w ryzach, ale rzeczywiście to, czym imponowali rybniczanie, to przede wszystkim starty, bo tutaj zwłaszcza druga i trzecia seria to naprawdę była dominacja i tam Działo się dużo ciekawych rzeczy, bo tak naprawdę sporo. To był taki mecz utraconych punktów. Tak bym to chyba w skrócie powiedział, bo już ten bieg czwarty oczywiście to jedna rzecz, tak już pomijamy w ogóle bieg pierwszy, który generalnie no tam chyba tylko cudem nie skopiowany został po raz trzeci. Natomiast bardzo problematyczne zrobił się środek meczu dla Polonii Bydgoszcz, bo wtedy właśnie te od biegu 6 do 9 to są dwie wtopy 2-4, dwie wtopy 1 do 5 i tam też się działo, bo tam w przynajmniej dwóch biegach wynik, rezultat mógłby być o wiele inny.
Tak, już samo to, że na przykład Kenneth Bjerre między swoim pierwszym biegiem według programu, a drugim regulaminowym, no, mógł spokojnie wyskoczyć na miasto na obiadek, jeszcze jakieś winko, jeszcze może chwilkę siesty, bo 72 minuty minęły między jednym a drugim jego biegiem, a wcale żadnych zmian nie było. Ale tak to właśnie ta pierwsza odsłona tak długo trwała i potem ten czwarty powtórzony. Niestety porównaniu, o czym niestety pan Krystian nie omieszkał, czy właśnie omieszkał zapomnieć, bo potem taktycznie pojechał prawie tak jak za tym pierwszym razem i to przyszło odwrotny rezultat, bo z 4-2 dla gości było 5-1. No i też kilka znakomitych wyścigów, w których właśnie Clint walczył. Też Liager, który troszeczkę potem przygasł, trochę jak ten Jepsen Jensen w meczu z Landshut, to on też tutaj końcówkę trochę pokpił. Czy jakby był znakomity do tego pewnego momentu, nawet szczególnie chyba ten najlepszy jego bieg, czyli trzeci, pierwszy jego i w ogóle trzeci w zawodach, gdzie przeszedł z ostatniej pozycji, można powiedzieć, na pierwszą.
Tak.
Znakomicie, piekielnie szybka pogoń właśnie Liagera za Zagarem i Jeleniewskim. Ale było kilka też innych bardzo sympatycznych biegów, między innymi to, gdzie Pieszczek jednak odbił się po tym, jak stracił te trzy punkty w czwartym biegu i potem przyjechał na 5-1 z Klindem, który jednak tak naprawdę, Darku, nie wiem, czy tam była jazda parą, czy po prostu Pieszczek pchał się za Klindem i tam łapał szprycę, bo na początku mi się wydawało, że to właśnie nie było tutaj żadnej jazdy drużynowej, tak samo jak myślę, że się zgodzisz z kolei, gdzie Liager jechał z Koniecznym, nie, przepraszam, Liager, tak?
Tak. W biegu siódmym, nie. To był z Michałem, to był, przepraszam, z Trześniewskim, bieg siódmy, gdzie tam ja zauważyłem brak jazdy parowej, bo Paweł Trześniewski prowadził.
Tak jest. Dokładnie, dokładnie. I szybko wyprzedził go. Liager pognał do przodu, totalnie go nie obchodziło w sekundę czy w dwie. Bierę już wyprzedził młodego i tak to się skończyło, więc szkoda, bo jednak są takie momenty, że trochę człowiek tęsknić za tymi starymi latami i tym, co mówiłeś, że to już nie jest zawod, to nie są zawody drużynowe, indywidualne, tylko tak się umówiliśmy, żeby te punkty zliczać, ale tak naprawdę każdy jedzie dla siebie.
Ty chcesz mi po prostu wmówić, że kiedyś w innych zamierzchłych czasach my się łudziliśmy, że żużel to jednak sport drużynowy, tak?
Szkoda.
Nawet w lidze. No oczywiście, że tak. Tutaj akurat zazwyczaj, wiesz, nie możemy się obronić w takim sensie, mówiąc, że powinien jechać parą, bo nie wiemy tak naprawdę, czy to by było dowiezione. On był zdecydowanie szybszy od Trześniewskiego, ale mimo wszystko Paweł nie był taki wolny w tym biegu. I to było to, że właśnie zamiast pchać się aż tak, to gdyby aż tak nie odjechał i potem nie zajechał Pawłowi w sensie z przodu, tak? To już był komunikat, że stary radź sobie sam. Ten Bierez poszedł właśnie za kołem Liagera i to było po ptokach, ale właśnie mimo wszystko Rybnik mógł ten mecz wygrać tak naprawdę, bo raz, że ten bieg czwarty, oczywiście nierówny start taśmy, dlatego powtórzony po czasie, ale Pieszczek i tak dobrze wystartował, tylko właśnie tak jak Patryk powiedział, zapomniał już, że to było równanie toru, no i skończyło się jak sobie zamiast 2 do 4 przegrali 5 do 1. Kolejnego strata punktów to bieg siódmy właśnie, bo tam z 1 do 5, ile było? 2 do 4, tak? Nie.
Tak.
Tak, 2 do 4, więc tam 2 punkty umknęły.
2-4.
Potem przecież radosny bieg dziewiąty chyba dla mnie, nie wiem czy bieg meczu, ale tam najpierw było 5-1, potem 1 do 5, skończyło się 2 do 4, więc no też kilka punkcików umknęło.
No ale tutaj to jednak strata już Bydgoszczy, bo to jednak było pewne 4-2 i ten Bierę na ostatnim okrążeniu tak naprawdę zdefektował.
Tak, no wiadomo.
Też tam świetne zachowanie Zengiego, że ominął go jeszcze walcząc przecież z Michajłowem o 2 punkty. Ostatecznie okazało się, że to była walka o 3. Ale właśnie tak samo potem jeszcze przejdźmy chyba, kończąc już same zawody i za chwilę przechodząc do konkretnych drużyn i zawodników ich, to przejdźmy do tego biegu 14, bo tutaj też jest ciekawe.
No właśnie, bieg 14, czyli wykluczenie Mateja Zagara, nie? I generalnie ja miałem taką, ja od razu byłem, na początku nie byłem za wykluczaniem Krystiana Pieszczka, ale na pewno za ostrzeżeniem, bo Krystian po prostu nie wyrabiając, on trochę tak sprokurował tę sytuację, ale wychodził właśnie będąc po małej z drugiego łuku, Zagar go mijał po zewnętrznej i w tym momencie Krystian jednak przyspieszył, był szybki, ale tam było dwóch zawodników, bo tam był jeszcze, przepraszam cię, Miedziński, o ile dobrze pamiętam.
Mhm. Tak.
I Pieszczek, żeby nie chyba, ile dobrze pamiętam, nie wjechać w Adriana Miedzińskiego jeszcze tam na tym szwunku wykątował maszyną i ten tylne koło Krystiana dociska jakby, uderza w tylne koło Mateja, które uderza w bandę i jedzie szeroko Zagar. I ty, Patryku, byłeś za wykluczeniem Zagara od początku, ale potem coś ci się chyba tam zmieniło właśnie. Powiedz mi o twoim procesie myślowym.
<laughs> No właśnie, to oglądałem na żywo i tak mi się wydawało, gdzie no troszeczkę na mnie mieli wpływ komentatorzy, czyli Mirek Jabłoński, który był totalnie pod formą moim zdaniem w tym meczu, ale to inna sprawa, nie na ten odcinek może.
Koniec z kombinatorstwem!
Tak jest. No tak, potem też troszeczkę chyba za dużo animuszu, ale i tak w studiu też mówiono o tym, że jednak to Tomek Gollob chyba mówił o tym, że tam mógł pojechać inaczej, ale wszystko to moim zdaniem optyka tego biegu w zwolnionym tempie, gdzie naprawdę się wydaje, że on ma też czas na obiad i jeszcze zje, popije kawkę i jeszcze może wyrobić to na zakręcie. Fakt faktem to dziwnie wygląda, bo wygląda, jakby on totalnie nie był świadomy tego, że ta banda się zbliża, ale jak się już obejrzy to drugi raz, trzeci, czwarty w czasie rzeczywistym, w tym tempie, jak jadą, czyli te około 100 na godzinę przynajmniej, to nie, totalnie tego wytrąca z rytmu i takie mam teraz zdanie na sam koniec tej swojej analizy, że jak nie w tym miejscu upadłby, to upadłby w innym, w sensie uderzyłby w bandę w innym miejscu po prostu tego łuku, nie dałoby się tego już wyrównać, to trochę po prostu, jak to delikatnie powiedzieć, efekt motyla.
Tak, oczywiście z kanapy to ładnie się wszystko zawsze ogląda, natomiast moim zdaniem po prostu nawet jeżeli Zagar jedzie, jakby tej bandy nie było i być może nie przewidział tak tej trajektorii, bo to jednak nowy tor dla niego i w takich rejonach jeszcze się nie znalazł, to jednak ten moment, gdzie Krystiana tylne koło uderza w tylne koło Zagara, ono opóźnia wejście w łuk Zagara. On by się składał już wcześniej, tam widać, że odprostowuje lekko tę maszynę i to jest moim zdaniem początek tego zajścia i będąc w tym miejscu i tyle wiedząc o żużlu, co udaje przed sobą, że wiem, to generalnie zawodnicy, to jest ostatnia rzecz, którą by zrobili, żeby Zagar teraz kantował mocno w takim miejscu. Raz, że nie zbliżała się aż tak banda w tym miejscu, jego po prostu wyciągnęło jak w miarę trwania tego łuku. No to dwa, tam był nadal Krystian, tak, <laughs> Pieszczek, bandyta mały, który wiesz, już próbował się raz dobrać do skóry, więc zawodnik nie chce prokurować czegoś takiego, tym bardziej, że jest, wiesz, zawsze można się próbować założyć i jeszcze będzie wykluczenie czy coś. Uważam, że wykluczenie Pieszczka tutaj akurat to by była moja decyzja. Jak macie inne, kochani, opinie, to oczywiście zapraszamy do komentarza. Patryku, Polonia Bydgoszcz w takim razie wygrany, przegrany?
Jak się tak bym tylko powiedział, że właśnie on wiedział, że jeszcze awanturzysta nie wyszedł z baru, <laughs> więc nie chciał się pchać.
Tak, kończył peta w szatni.
Także dokładnie. <laughs> Kenneth Bjerre, kochani, 9 plus 1. I ten nieszczęsny defekt w 5 startach. Olek Michajłow 4 plus 1 w 4, Adrian Miedziński 9 w 5 startach, Daniel Jeleniewski 9 plus 1 w 5, Matej Zagar 5, niestety plus 1. Sprawca takiego, a nie innego wyniku się wydaje, w tym jedno wykluczenie. Wiktor Przyjemski 3, 3, 0, czyli 6 punktów w 3 startach i Przemysław Konieczny bohater jednego z biegów 1-0-2 z bonusem, czyli 3 plus 1, czyli 9 plus 1, cała formacja juniorska.
No właśnie, ten zespół bydgoski, mimo iż ten remis jest trochę taki, nie wiem czy pechowy, ale nie na to liczyli na pewno, chociaż kibice pisali nam na Twitterach i innych portalach, że jednak fajnie przynajmniej takie widowisko obejrzeć, tak, że ten remis, choć mówię, nie zadowala, to jednak widowisko już tak, ale ma wielu bohaterów.
Właśnie ciekawe, Darku, jak Adam, bo Adam tak psioczył na ten mecz wygrany w Krośnie. Ciekawe, jak na tym remisie się ubawił, czy jednak nie.
<laughs> No już trzeba go samego spytać, ale rzeczywiście mamy tak Kennetha Bjerre, który o wiele lepiej by pojechał, miałby 12 punktów plus 1, a to jest diametralnie inny wynik, gdyby nie ten defekt, bo rzeczywiście nie był zagrożony w tym biegu. Adrian Miedziński, bohater z kolei, bo po rozcięciu sobie łapy w tym pierwszym starcie kontynuuje te zawody, tak? Już tutaj nie ma, że Miedziak zalicza wszystkie tory, no tak jak ten w Krośnie, ale mimo wszystko no tutaj ciągnie. Daniel Jeleniewski chyba już lubi te nasze nagrody w Parku Maszyn, bo kolejny mecz, który naprawdę, nie jak Daniel, to widać naprawdę ogromną zmianę w jego jeździe, w sposobie prowadzenia już motocykla, już nie trzeba się podpierać tę nogą tak strasznie, tak? Tylko można po nowoczesnemu. No i właśnie Wiktor Przyjemski też, no jednak ta powtórka biegu to są naprawdę bardzo ważne punkty przy takiej niedyspozycji Mateja.
Taki ten Jeleń, który wchodzi szarżując pomiędzy dwóch przeciwników, wychodzi na pierwsze miejsce, znakomity manewr jeden z biegów. To też duża jego zasługa, zresztą 9 plus 1 w tym biegu, w tym meczu 9 plus 1 też w tym meczu w Krośnie, więc bardzo powtarzalny. Z kolei, tak jak mówisz, ten Michajłow też robi bardzo ważne punkty, szczególnie w tym właśnie powtórzonym, no i Konieczny, który przywozi za sobą Zęgiego i to nie przywozi, że z dużą przewagą, tylko jak on musi walczyć o te dwa punkty.
Tak.
Niesamowite to jak właśnie broni się przed tymi atakami. No jakby nie było niesamowicie rutynowanego zawodnika, który miał całkiem niezły ten mecz, więc naprawdę, a jeszcze tak sobie wypisałem, że Zagar i Bierre mają gorsze średnie na torze bydgoskim jeszcze, czyli się go nie nauczyli niż na wyjazdach.
No to akurat nie dziwi, ale rzeczywiście szkoda tego Mateja, bo to tak raz jest bardzo dobrze, a raz jest naprawdę tak bardzo średnio i tutaj męczył się. Już widać, że coś chyba znalazł na ten ostatni bieg. To jedynie go broni, że jednak to wykluczenie pechowe nie z jego winy, to trochę takie deprymujące, bo gdyby skończył mecz z 7 plus 1 na przykład, czy 8, kto wie, no to nie mówiłoby się, że to on zawalił ten mecz i ten mecz prawdopodobnie byłby wygrany. W takim razie Rybnik, Patryk Wojdyło, zupełnie nie jego bajka dzisiaj 3, 1 punkt w 3 startach, 9 plus 1 Zęgi na swoim byłym torze.
Nikolaj Klint, czyli herszt bandy Łysego, można powiedzieć, przywożący właśnie dwóch ex-bydgoszczan, Zengiego i Liagera, 16 w 6, Pieszczek 5 plus 1, w 5 Liager, bohater pierwszej części meczu 5, w startach 11 punktów, Paweł Trześniewski 4 w 3, Kacper Tkocz bez punktów 2. No Patryku, co tutaj, jakie laurki tu wystawisz temu zespołowi?
No niesamowity Liager w pierwszej części meczu. Fantastyczne te akcje, już o jednej powiedzieliśmy, ale też tego było więcej. Właśnie tak naprawdę tylko przegrywa z Jeleniewskim i z Bierę chyba, dobrze mówię?
Liager z Zagarem i Zbierę.
Mówię o Klindzie teraz. A, z Zagarem i z Bierę. Więc tak, właśnie. A potem same trójeczki i to fantastyczną tą przewagę nawet miał w tym 15 biegu kilkudziesięciometrową. Pieszczek taki nieszczęsny trochę, bo jednak wygrał na 5-1, miał trójeczkę już, tak jak powiedziałem we wstępie, już do kasy leciał, a tutaj mu zabrali i okazało się, że ta taśma faktycznie nierówno poszła i faktycznie mogła mu pomóc, chociaż zupełnie nie widzę żadnej różnicy w tym, jak wystartował sam moment startowy i dojazd do pierwszego łuku, czy za pierwszym razem, czy za drugim. Wiadomo, potem ta taktyka trochę poszła w las i nie udało się. Trześniewski i no, całkiem nieźle. Ja myślę, że on też pokazuje, że jak tylko się już zapomni o tej kontuzji, to będzie naprawdę śmigał ładnie. Szkoda tego Wojdyły, bo jego punktów najbardziej chyba zabrakło. A Zengota też miał swoje przebłyski, więc no, jak na zespół, który naprawdę miał zgrywać ogony w tym sezonie, to wzmocniony tym Klindem, nie wiem, czy Łogaczów. No myślę, że Łogaczowa też byłoby stać na taki wynik, ale tak czy inaczej ta drużyna zaczyna wyglądać i każdy ma świetny bieg. Oprócz dzisiaj Wojdyły, ale on też przecież miał znakomite mecze wcześniej, więc naprawdę Rybnik może być dumny z drużyny i z tego wyniku na pewno, bo na pewno jeśli chodzi o notowania przedsezonowe, to był Dawid z Goliatem, jakby nie było. I był remis, tak jak mówi, że mogli wygrać, ale jednak przed nominowanymi przegrywali 6 punktami i nie było to takie oczywiste.
Tak. Bez dwóch zdań. Tutaj muszę cię przeprosić, Patryku, bo oczywiście patrzyłem na Liagera i z kim przegrał, ale Clint przegrał z Bierę i z Jeleniewskim. To tutaj gwoli uściślenia mojego błędu. Natomiast tak tylko pokrótce.
Pierwszy do poprawiania.
Tak jest. I to samego siebie. Natomiast z Zengotą się nie zgodzę, w sensie on nie miał przebłysków, on miał wtopy, bo te dwa biegi naprawdę, gdzie zrobił 0, a potem jeden, zwłaszcza bardzo bolesny, ten, bo konieczny właśnie z Miedziakiem 5-1, na 5-1 go przywożą. On jedzie z Tkoczem, który wiadomo, że za wielkich cudów nie zrobi w tej Bydgoszczy, to to jednak jest dotkliwa porażka, która ciąży mu. No i szkoda, że nie wiem, pytanie, czy w tym piątym nie pojechał Liager z taktycznej, bo tam była przewaga 8 punktów, to była miazga, można powiedzieć, po tym powtórzonym czwartym biegu dla Bydgoszczy, za Pieszczka. I zastanawiam się, czy dlatego, że po prostu Pieszczek jednak w tej pierwszej odsłonie czwartego dobrze pojechał, potem zapomniał, jak powiedziałeś już, Patryku, o tym równaniu i czy pan Skupień Wel Mrozek tutaj jednak zdecydował się dać mu jeszcze raz szansę.
Wiesz co, niestety, ale fajnie byłoby tak idealistycznie myśleć o tym, że jednak chcą budować zawodnika, ale po tym, co odwalali w ostatnich meczach, gdzie naprawdę mu świetnie, czy nawet nie, powiem tak, nieźle szło i pokazywał jednak chęć do walki i jednak tą moc, to jednak odpuszczali go tylko w momentach, kiedy tylko się nadało. Tutaj też Wojdyło od razu po zerze był zmieniony i myślę, że jednak strata tego jednego startu, no to jest niewybaczalna, tego Liagera, że tym bardziej w tej pierwszej fazie, bo może faktycznie pod koniec, ja rozumiem tutaj chytrość i tego, że chciano wykorzystać go w biegach nominowanych, żeby może, jak będzie się przegrywało 8 czy 10 punktami, żeby to jednak wyrównać do 40, żeby przekroczyć, ale jak się okazało, była szansa na wygraną i tutaj błąd taktyczny, no nie wiem, czy to tylko ten piąty, prawdopodobnie tak, ale tutaj jeszcze był w sztosie na pewno Liager.
Tak, bo potem już jednak dla Rybnika to się robiło blisko, prawda, i ten środek meczu to był ich. No dobrze, w takim razie, Patryku, okej, Kunia z rzędem oczywiście dajemy Klindowi, bo nie inaczej, ale są tutaj jest jakiś z tych zawodników, którzy żaden z nich oprócz Liagera jeszcze nie zdobył więcej niż 10 punktów. Kogoś byś wyróżnił jako numer 2.
No właśnie, trochę dziwi, że ani jednej dwucyfrówki w zespole bydgoskim, ale myślę, że tego obrońcy Częstochowy nagrodę daje Koniecznemu, który właśnie bronił się przed Zengotą i czy jakiegoś narewistego konia tutaj, no ten Liager z początku sezonu, meczu.
Możemy. Jager?
Bo niesamowite akcje.
No to w takim razie ja tylko nagrodę, tytuł, nagrodę imienia Wybałuszonych Oczu daję Grzegorzowi Zengocie, bo to, co on widział przed sobą, jak bierę mu stanął, to jego.
No tak.
No i machanie łapki honorowe dla Pawła Trześniewskiego, który naprawdę zrobił mnie w tym biegu, zwłaszcza właśnie potem pokonał Michajłowa. I to widać, że ten zawodnik wkręca się w ten sezon i coraz pewniej prowadzi tę maszynę i to bardzo ładnie zaczyna wyglądać w takim razie, Patryku. No i jeszcze fajnie gonił tego Przyjemskiego mimo wszystko w biegu juniorskim. Następne mecze, oczywiście Bydgoszcz jedzie teraz, nie już do Krosna, ale do kolejnego faworyta, lidera tabeli oczywiście przez walkowe Falubazu Zielona Góra, a Rybnik jedzie w twoje rodzinne strony, więc jak tu widzisz te pojedynki?
No, powiem ci, Darku, że trząsłbym portkami, będąc na swoim miejscu, bo jednak przyjeżdża Miedziak, przyjeżdża Zagar i Bierek, którzy na torze zielonogórskim ścigają się od wielu, wielu lat.
Mhm.
<laughs> Także to oni nawet nie mają roku przerwy. No dobra, Miedziak był jakiś czas temu w pierwszej lidze, ale to był tylko jeden sezon tak naprawdę w ostatnich latach i naprawdę znają ten tor, więc tutaj myślę, że pokażą to, że jednak ta średnia poza domem jest dużo wyższa niż u siebie, więc będzie ciężko.
Mm. Mm.
Tym bardziej z tym Przyjemskim, który też może sobie poradzić z tą parą juniorów, więc myślę, że na styku, nie wiem, kurczę, mają jechać z ZZ-ką Zielonogórzanie, jak to będzie rozwiązane tak naprawdę, czy to po prostu Tonder nie pojedzie z tej zwykłej?
Mm. No chyba za Protasa nie można, przepraszam, ktoś mnie może pomylić, ale to są trzy najlepsze średnie tylko w pierwszej lidze do ZZ-ki, a Protas nie ma.
On jest piąty.
No dokładnie.
No właśnie. Więc nie wiem, no ale może po prostu jako z ósemki będzie jechał i zmieniał, tak jakby, nie wiem, Zapanicza jechał.
Mm. Mateusz Strzelba Tonder, tak jest. A w Gdańsku powiedz mi, jak to widzisz?
Ale więc ja powiem tak, remis. Tak?
Okej.
I myślę, że w dwie strony może pójść, ale coś czuję, że tu Bydgoszcz może znowu zwęszyć zwycięstwo.
Mm.
Bardzo chciałbym ten Gdańsk widzieć w końcu triumfujący, ale przepraszam, ROW Rybnik się tak rozkręca, że znowu się boję. Znowu jest Pieszczek, tak naprawdę najsłabszy, nie licząc U24, z tych seniorów i on będzie wracał do domu.
Mm.
I to naprawdę na pewno jakieś ciekawe punkty. No myślę, że 8 może zrobić, 9 nawet, jak nie więcej. I boję się, że jednak wywiozą to, ale trzymam bardzo kciuki i też, dobra, niech 46-44, już niech to serce raz sobie wynikiem rzuci.
Mm. Otóż to, mi się wydaje, że w Zielonej Górze będzie zwycięstwo Zielonogórzan walkowerem, bo Bydgoszcz zostanie wykluczona za nieregulaminowe śrubokręty, <laughs> ale tak już poważnie to na pewno na korzyść są juniorzy, jeśli chodzi o Bydgoszcz, chociaż może Rempała odpalił siebie, bo jeździ najgorzej. No więc pytanie, jak to wyjdzie tej Zielonej Górze z takim faworytem. Ja przewiduję tutaj zwycięstwo. Coś mi się wydaje, że ten walkower jakoś dziwnie doda skrzydeł tej Zielonej Górze i z tym może freakiem w końcu, który już może się dogaduje z tym sprzętem, może tylko był jednodniowy tor i wyskoczenie jak Filip z Konopi daje 2 punktami zwycięstwo Zielonej Góry, bo na więcej moim zdaniem, chyba że Tonder odpali znowu, ale to już trzeci, no nie wiem. A Gdańskowi życzę zwycięstwa, ale myślę, że jednak zrobi to Rybnik zrobi to 4 punktami.
Idź przebrzydły.
<laughs> I to tyle.
<laughs> Patronite.pl.
No, tak jest.
Koniec, już nie mam. Nie masz, dzisiaj nie masz słowa do powiedzenia nic. Łamane na Park Maszyn. Zapraszamy do wsparcia mojej osoby. Przynajmniej do dobra, no trzeba.
Zaraz ci to wyłączę, ten cyrk.
<laughs> Dobra, trzeba nas dwóch niestety, ale to Darek mi on to przecież wie, że nie należy mu się za tą końcówkę tego odcinka. Przynajmniej z tego odcinka mu zabiorę. Dobra, nieważne.
O.
Socjalne.
Tak jest.
Park Maszyn to alias nasz na Twitterze, na Instagramie, na Facebooku to Maszyn Park. Tam zapraszamy do dzielenia się opiniami, do oczywiście hopsztosów, do naszych kuksańców, do hejtu, do lajkowania, do oczywiście dobrych i złych opinii i propozycji na kolejne odcinki, kto wie, ale nie, to trzeba być patronem.
Tak, trzeba być patronem. Zapraszamy serdecznie do naszej oferty. To tyle. Dziękujemy serdecznie. W przyszłym tygodniu wraca już Ekstraliga.
Ojoj, będzie 8 odcinków, jak nie będzie problemów pogodowych.
Oj.
Tyle z Darkiem na jednym fotelu.
<laughs> I torowych. Tak jest. I że mam nadzieję, że wszystkie śrubokręty się wbiją. To wszystko na ten odcinek. Dziękujemy serdecznie. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Pa, pa.